Zajęcia z psami cieszą się niewątpliwie wyjątkowym zainteresowaniem wśród dzieci i nie tylko.
I następny kolega, proszę.
To są bardzo ciekawe, dlatego wydaje się, że z pieskami to każdy ma do czynienia na co dzień, prawda, i wszyscy wiedzą wszystko o pieskach. A okazuje się, że nie, że odpowiedni sposób postępowania z pieskiem powoduje, że możemy się czuć bezpiecznie i piesek nie jest dla nas zagrożeniem, a zwłaszcza dla dzieci, gdzie słyszy się o tylu wypadkach pogryzień przez dzieci. Także tutaj pan prowadzi znakomite zajęcia pod względem metodycznym i mnie się osobiście te zajęcia bardzo podobają.
Na takich zajęciach prowadzonych pod nazwą Bezpieczne wakacje Uwaga pies dzieci uczą się, jak postępować z psami w razie zagrożenia. Dzieci mogą dowiedzieć się, jaką pozycję przyjąć, kiedy pies chce nas zaatakować i jaką wtedy, kiedy pies już zaatakował i próbuje gryźć.
Uczymy dzieci, w jakich sytuacjach nie podchodzimy do psa. Jeżeli jest to przykładowo suka, która ma młode szczeniaki, nie prowokujemy takiej sytuacji, bo suka może bronić swoje szczeniaki i może też nas ugryźć. Jak pies odpoczywa, leży, śpi, też nie robimy mu nagłej tak zwanej pobudki, bo chcemy nagle się z nim pobawić. W nocy, jeżeli wstajemy do toalety, czy chociażby do lodówki czegoś się napić, a mamy psa w domu, czy ewentualnie jak wracamy w godzinach wieczorowo-nocnych do domu i wchodzimy na teren posesji, zawsze powinniśmy się w pierwszej kolejności odezwać do psa, że pies usłyszał, że to my wracamy, a nie jakiś intruz, obca osoba.
W zajęciach uczestniczyła Bernadetta razem z Bibi, swoim czworonożnym przyjacielem, pokazywała sztuczki, jakich nauczyły się podczas szkolenia.
Pokazuję, co mogę, co może pies umieć.
I powiedz, takie szkolenie rzeczywiście działa na psy?
Bardzo. Jak widzę niektóre psy, które się prawie w ogóle nic nie słuchają, a ona się mnie słucha, jakby była po prostu we mnie wpatrzona.
Oprócz pracy z psami dzieci biorą udział w zajęciach plastycznych, sportowych i artystycznych oraz wyjeżdżają na wycieczki.
Możemy się nauczyć edukacji, świetnych przyjaciół można znaleźć i fajne wycieczki są.
Codziennie tutaj przychodzisz?
Codziennie.
Lubisz tu spędzać czas?
Tak, lubię.
Spółdzielczy Dom Kultury Kopernik zorganizował 5 turnusów półkolonii, właśnie trwa czwarty, a na ostatni jeszcze można się zapisać.